Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony. Witam w kolejnym odcinku z saszetek z GTA 5. Na początku mała informacja co do tych odcinków. Jako że w jednym ze sklepów te saszetki już się niestety skończyły, w drugim są już na wyczerpaniu i więcej saszetek już w umie nie ma. Także pomału kończymy tą cudzysłów serię z tych saszetek. Myślę, że dobijemy chociaż do 10 odcinków. Trochę kupiłem na zapas tych saszetek, żeby do tych 10 odcinków jakoś dotrwać. Mam na razie saszetek tak mniej więcej do 8 odcinków, 9. Mam nadzieję, że reszty nie wykupią tak szybko. Tak więc no do 10 odcinków myślę, że się wyrobimy. A dziś mam 5 saszetek. Wszystkie są z Franklinem. Tak więc otwieramy, sprawdzamy zawartość na szybko. Pierwsza karta, o takiej nie mam. Tu jest helikopter, a tutaj mamy dwóch panów. No, bardzo fajna karta. Kolejna saszetka. Bez komentarza. Następna. Bez komentarza. I następna. No to już chyba też mam. I ostatnia na dziś. Nie no. To się nazywa niefart. Jak widzicie, ostatnimi czasy w saszetkach no niestety się nie powiodło. No tak jak tutaj widzicie teraz zresztą sami. Myślę, że kolejne odcinki, myślę, że chociaż do tych 10 odcinków, które mam zamiar w sumie nagrać, myślę, że jeszcze jakieś nowe karty zdobędziemy. Tak więc tak wygląda sprawa, jeśli chodzi o te saszetki. Do 10 odcinków, 10 to będzie pewnie ostatni odcinek i ta seria będzie zakończona. I tym samym zwolni się poniedziałek, także będziemy nagrywać coś też w poniedziałek. Co to będzie, no to jeszcze nie wiem, zastanowię się i po prostu dam znać na fanpage'u. Link do tego fanpage'a znajdziecie w opisie, tak więc zapraszam, lajkujcie, no i oczywiście subskrybujcie, komentujcie. I to wszystko w tym odcinku. Cześć!